No. no mów I strasznie źle mi się śniło, nie śniło mi się, no tylko wiesz, urywki jakieś pamiętałam z tego snu Że ktoś przyszedł do domu i coś ukradł, mieliśmy złodziei, ukradł z domu i uciekł, wiesz, taki no. miałam sen yy, I słyszałam kroki, ktoś chodził u nas na pokoju, wiesz, mhm. w hotelowym I rano się budzę, mówię, Kamil, cholera jest dzieje się coś złego, nie, czuję, że coś się stało złego w domu i powiedziałam mu, że, że słyszałam, jak ktoś, jak ktoś by chodził w, po naszym pokoju. No i dzwonię do rodziców, nie odbierali tam jeden raz, drugi, a w końcu tata odebrał. I mówię, Tato, mów mównicę z dziadkiem. No, dziadek już się nie męczy, nie? Tylko on mm -hmm. mi powiedział i ja już po prostu już nie umiałam nawet rozmawiać. I z czwartku na piątek y, znów śnił mi się dziadek i ja zaczęłam płakać w tym śnie, jak się potem okazało naprawdę cała płakana. i mówię dziadek jesteś już w niebie, a on że nie, że jeszcze nie, że jeszcze czeka, bo tutaj straszna kolejka, ale przyjadą po niego samochodem, nie? aha i ja wiesz, ja tam znowu zaczęłam krzyczeć, yy, krzyczeć tam płakać, lamentować, a on do mnie że e, dziaduś cię kocha, nie? i wtedy się obudziłam, o, wiesz, obudziłam się i tak jak leżał obok mnie Kamil, obudziłam się, wiesz, cała zaryczana, to tak e, postać, od razu wyczułam, że to dziadek, przyszła za Kamila do wyjścia ta. z naszego pokoju, poważnie, poważnie, jak Boga kocham. A jak wyglądała ta postać? Nie, to była tylko taki, wiesz, taki zarys, taka, taki zarys po prostu, Aha. taka, tak jakby, nie wiem, tak jakby, nie nie, nie, nawet nie, taka, że, mm, kurczę, ciężko to pisać. Wiesz, masz e, grę jakąś i piksele, nie? A -a. Takie to taka drobna, taka tylko po świata, e, srebrzysta, wiesz? jak tak przechodziła za Kamila aż, aż do, do wyjścia Damek na, na korytarz i, i potem z tego, nie? Ja po prostu to było dla mnie. Jak ja wróciłam do domu, oczywiście powiedziałam im to babci, Natalii, tam wspialnie, jak już babcia tam pokazywała i opowiadała, jak to, ten, jak to dziadek umarł. No a jeszcze do... wcześniej idealnie w środę tydzień po śmierci dziadka, idealnie, bo wiesz, babcia zostawiła wszystkie rzeczy od dziadka, tak jak były. Czyli wiesz, kubek tam, gdzie dziadek położył, tak stał. Szczoteczki, no szczoteczki, wszystko. no wszystko tak do... jak dziadek zostawił, nie? No i yy, spałyśmy, bo my śpimy z babcią, bo babcia się boi po prostu obie z Natalią. I wiesz, i ja rano słyszałam, a to znaczy rano. W nocy słyszałam, jak ktoś chodził, wiesz? No, słyszałam, Ale jak widzicie, ktoś chodził. Ale gdzie, czy na dole? Nie, no dole, no dole. na dole. No dole żeby... Przed pokoju jakby ktoś szedł do kuchni, nie? Aha. A potem słyszałam dźwięk odkładanej szklanki. A ja się jakieś, nie wiem, dwa dni wcześniej chyba pytałam babci, czemu ty tu jeszcze trzymasz dziecka szklankę? Został, bo jak dziadziuś będzie chciał się napić, to przyjdzie, przyjdzie sobie po kubek, nie? Mhm. No i faktycznie słyszałam odkładany ten kubek, który leżał od dziadka. I słyszałam krok, i najlepsze jest to, że rano się budzę, mówię to ee, babci, a babcia mówi, że też słyszała, że ktoś jej chodził. Tak, ja z bał dużo. No poważnie. I słysza... słyszałyśmy obie, jak dziadek chodził, nie? A potem już nie, a, a potem to, już cisza. Nie, Tylko w jedną noc chodził, czy więcej nocy? Nie, nie, tylko w jedną. To idealnie w tydzień, idealnie mm. w tydzień po śmierci dziadka, nie, w środku. Jak ja szłam do te, w tym urzędzie do, po odbiór tego prawa jazdy, to ja ryczałam. Ja ryczałam, Ania się nie tylko spytała, Natalia, co się stało, nie, ja jej powiedziałam. Wyszłam stamtąd po prostu, nic nie pamiętam. Przyszłam, dziadka do mnie mówi, że dziadek tu jeszcze jest. Ja mu chciałam to prawo jazdy pokazać, żebym mu je wzięła, pokazała, nie? A czyli jako duch jego? No, ona jeszcze jest. Się działa, jest. Że że jest. Ona no, go czuła czy? Czy tego widziała? Tak. Ona, ona tak. rzeczy takie widzi, nie? Ale gdzie go widziała? E, no, no nie, szyna. W ciele, nie? Patrzył, patrzył po prostu, co, co, co robią co no. z ciałem, nie? No no to wiesz, ja pokazałam prawo jazdy i potem tak rozmyślaliśmy, bo Brutus już dzień wcześniej, właśnie też w ten wtorek, on sobie siadł w, w progu sypialni i kogo w pokoju nie było. Myśmy byli w kuchni i zaczął się po całym pokoju rozglądać. Tak jakby się wiesz, obserwował różne osoby, nie chciał tam wchodzić w ogóle. E, całą z, właśnie z poniedziałku na wtorek, całą noc przy dziadku siedział, no. e, we wtorek to przy nim jeszcze siedział. Jak wczoraj, wczoraj powiedziała, że dziadek e, przed, przed dzień, we wtorek chyba, no. to e, cały czas mówił wyłączcie ten telewizor, wyłączcie ten telewizor. takie a, szumy, głosy, a wyłączone a wszystko, a wszystko, był, a wszystko włączone, było wyłączone. wyłączone. A on już słyszał, a on już słyszał nie? Coś Aha. albo kogoś, że nie a wracając jeszcze do takich sytuacji potem, bo ja spałam na przykład u babci. No, to, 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 to co a Ci opowiadałam, a... no, opowiadałam? No, ja ym, spałam w tym łóżku przy, przy ścianie, przy wyjściu od spialni, nie? W tej sama? strony co tata. no, sama w tym łóżku, a rodzice na podłodze w gościnnym. I wiesz, bo się tak? Bo co, coś już czułam, taki niepokój, wiesz, niepokój mnie mhm. obudził. Ja, wiesz, otwieram oczy, i patrzę, jak ktoś nade mną stoi. No to ja pierwsze co, no to wkrzyknie, bo wiedziałam, że to jest to, co widzę, to jest, to jest realne, to stoi przy mnie, to mm -hmm. mi się nie śni i tak dalej. I zaczęłam krzyczeć i wiesz, wołam tam, mamo, mamo, Boże, nie, i mamo, chodź tutaj! I próbowałam wyjść z tego łóżka. To była chyba druga czy trzecia, bo było strasznie ciemno, wiesz, mm -hmm. na rano to jednak troszkę jest taki e, widniej. No, i, za, i zaczęłam, próbowałam wyjść z tego łóżka. No, i nie umiałam, uderzałam, nie wiem czemu, w tej panice, czy, czy coś mnie blokowało, uderzałam. Czy pieca nie wyłączyły? A w mnie nie wyłączyły. No, teraz wyłączyłem, cały czas się grzało. No, nic, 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 nie No, i e, uderzałam kolanami o drewniane tam, jakąś tą ściankę, nie, no. przy wyjściu. Jak wiesz, no. wiesz, to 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 bramowanie całe. No, aż miałam całe pozdzierane w panicy, nie? No i wyszłam, wyszłam i, i mama, co się dzieje, co się dzieje? Tata w ogóle spanikowana mówi, co, z brzuchem coś nie tak, Ewelina? Mówię, że, że nie, że, że, coś przy mnie stało, nie? Mhm. No i położyłam się przy mamie, ale tak spałam, wiesz, tak, tak już niespokojnie, nie? Cały czas czułam, że coś, coś jest, coś cały czas jest w tym pokoju i koniec. A jak on, jak on wyglądał? Krótkie włosy, szatyn, to znaczy takie dłuższe od ciebie takie, wiesz, takie no takie... Był... Szatyn, krew mu leciała z nosa. Ale tego widziałeś mu... w ciemności, że mu krew z nosa leciała? No, ciemne smugi no to tylko Aha. krew, wiesz, Aha. ciemny taki ten. I miał jasną bieliznę, to znaczy, bo widziałam go nagiego, taki widoczek z tym, w białych, białych takich gadkach. A koszulkę miałeś? Czy... Nie, nic, nic, bez... tak, był bez niczego. Tak? Wiesz, to było najśmieszniejsze, bo potem mieliśmy tutaj... Grilla, ciotka Baśka przyjechała, w ogóle ona właśnie po... Jaki po trzy dni później Po pogrzebie i w ogóle bardzo często tutaj była, nie? nie. Ona, ona zaczęła, że nie straszy, nie? A ja mówię, boże, właśnie czujesz się jak skończona idiotka. A no, nikt, nie. Ja, wcale, ja nikomu nie, nie mówię takich rzeczy, no bo wiadomo, co sobie ktoś pomyśli, no... Jakaś nienormalna bym ma psychiczny, bo ja już sama tak myślałam, po tym jak widziałam tego typa, który nade mną stał, ja sama. Ale sam wtedy, o sobie nie, nie. No, ja no. sama o sobie myślałam, że już się coś dzieje z psychiką, że coś, no. coś jest nie tak. A ciocia nie? powiedziała. A ciociaś ciocia, tak nie. na mnie nie, ciocia się mi tak popatrzyła w oczy, tak, Ewelina, poważnie, straszcie, ale ja tak. Wiedziałam, że jej nie można okłamać. No, ciocia, no coś widzę, nie, coś widzę, coś słyszę. A ona tak chwilę milczała, tak się patrzyła na mnie, paliła tego papierosa. Ty jesteś zdrowa psychicznie, nie bój się, nie? nie. I tak wiesz, nie, moje myśli, tak jakby dobrze wiedziała, o czym ja myślę. Mówi, ty jesteś zdrowa psychicznie, nic ci nie dolaga, poważnie ciebie straszy, nie? I tak wiesz, siadła i zaczęła opisywać. I sama tak zaczyna opisywać, nie? I tak mówi: Cztery domy dalej. Żon mężczyzna, zmarł w 65 roku. Chorował przez tydzień, około 30 lat, tak? Ewelina, mniej więcej tak, tak, taką osobę widziałaś. I ja wiesz, a tak. Ona no, powiem, on stoi za płotem, nie? No i on tak, on właśnie nam się przygląda. Od urodzenia jest przy tobie, Ewelina, nie? Od urodzenia, a to, jak tylko się urodziłam. A ja ja wiesz, się zawsze miałam jakieś, nie wiem. A wiesz, czym było to związane? Ona powiedziała, że mieszkał cztery domy dalej, jak babcia Aniela. No i potem się okazało, że to jakiś tam zuberek, zuberek, no, nie, nie wiem, samotny gościu, który próbował rozbić małżeństwo. Od dziadka dziadków. i babci, dziad, dziad, dziadka tak. i babci wysyłał te listy, listy do babci, do dziadka podszywał się pod to, no po prostu tam ta taki prześladowca, taka... wiesz? Faktycznie chorował tylko tydzień. Nie, Babcia to potwierdziła, babcia tego nie słyszała, a Ciocia kazała zawołać właśnie babcie, żeby to potwierdziła, jak Aha. to opowiedzieliśmy. Wiesz, jakie okay, babcia miała, od babcia się zrobiła blado, nie wiem, zielona w tym tak, momencie. Tak, że babcia to tylko potwierdziła, to, tak. co ona mówiła. No. A on jak umarł potem? Nie wiadomo. Tydzień będzie. tylko, że szybko Nie szybko pamięta umarł. co. Szybko umarł tydzień chorował i umarł.